Piłkarze rezerw Legii Warszawa chcieli zagrać o drugą ligę, a teraz czują się pokrzywdzeni. Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej zakończył trzecioligowy sezon, a awans przyznał Sokołowi Ostróda.
Legioniści nie godzą się z takim werdyktem, bo z powodu pandemii koronawirusa nie dane im było rozegrać zaległego jesiennego meczu z wyprzedzającym ich tylko o jeden punkt liderem z Ostródy. To spotkanie mogłoby zmienić układ trzecioligowej tabeli na korzyść zespołu z Łazienkowskiej.
Głęboko wierzę, że klamka nie zapadła i będziemy się odwoływać i sport zwycięży. Po pierwsze, liczymy, że jeszcze będzie możliwość rozegrania tego meczu, a druga sprawa jest taka, że my chcemy rozwijać zawodników, niezależnie jaka byłaby decyzja. Pracować już nie przestali. My w przeciwieństwie do zespołu z Ostródy chcemy grać w piłkę, bo to kochamy i po to pracujemy.
Niezależnie od ostatecznej decyzji dotyczącej ewentualnego meczu z Sokołem Ostróda, legioniści cały czas trenują.
Od tego tygodnia możemy trenować w całej grupie i wykonujemy swój zawód na tyle, na ile jest to w danym momencie możliwe, no bo po to jesteśmy w tym klubie i po to reprezentujemy barwy Legii Warszawa, nie po to, żeby unikać meczów, tylko po to, żeby pracować, być jak najlepszą drużyną i żeby te mecze rozgrywać.
Oby w nowym sezonie już na drugoligowych boiskach.